Siema, z tej strony Barxxx. Od dzisiaj przez kilka do dwudziestego drugiego będzie siedem prezentów. Pierwszym nim jest jeden dzień konta premium, czyli super. trzydzieści cztery Z L jedenaście, czyli coś, co ja mam tylko kupione za, za dużo drożej. No i dobra, zobaczmy, co to cho-, o co tu chodzi z tym sklepem. No i tak, mam jedną tą dostępną. Co możemy kupić? trzy tysiące obligacji za trzy dni. Hmm, spoko cena. Milion kredytów. Okej, podręcznik. Aha, czyli mogę konto premium sobie kupić. Rezerwy, pięć rezerw. Albo obligacje. Hmm, ciekawa sprawa. Czyli w sumie coś ciekawego dało. Każdy sobie coś wybierze. Dla innych to może być czternaście dni konta premium, dla, dla mnie na przykład może być to dopompowanie sześciu tysięcy obligacji. Spoko, mi tam pasuje. Napiszcie, co o tym sądzicie. Jak dla mnie fajna akcja. Czołg w sumie też otrzymaliśmy. Czwóreczkę. Zobaczmy, czy to są te same parametry. sześćdziesiąt osiem. Tak, identyko. To są identyczne pojazdy. Więc dostaliście rzadki pojazd pod przykrywką T trzydzieści cztery. No, lekko się różnią. Więc myślę, że nawet nie jest to najgorsza nagroda. Wiem, że wszyscy ją otrzymają, no ale to niejako taki jeden z tych starszych, na tle starszego pojazdu, bo nie wiem, czy dobrze pamiętam, że to była jedna z tych pierwszych premek w ogóle. Dobra. To by było na tyle. Cześć.